Taki los, Malcolm.
Dzień dobry moi mili, muszę powiedzieć wszem i wobec, dzieje się. Pojawiły się nowe losy Gravesa i Twisted Fate'a. I co ciekawe, ich losy nie są najciekawszą rzeczą w ich losach. Okazuje się, że dalej Riot Games ma w totalnym poważaniu wpływ zrujnowania na historię i świat Runeterry. Mamy, jak się wydaje, taką mglistą zapowiedź nowej postaci, czy wspomnienie nawet o Ixtalu. Także kochani, nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić was na kolejny materiał. Tytułowa opowieść traktuje o najnowszym skoku Twisted Fate'a i Gravesa. Zostają oni wynajęci przez piltowerskiego handlarza bronią, robiącego interesy z Noxianami w wielu regionach. Stwierdził on jednak, że nie do końca chce służyć sprawie podbojów, dlatego mając ubezpieczony towar, wpadł na genialny pomysł, że po pierwsze zatrudni najemników celem pilnowania swojego magazynu, a po drugie wynajmie do tego rabusiów, którzy ten magazyn mają okraść. Wtedy dojdzie do walki i strzelaniny, a że w magazynie znajdowało się przypadkowo więcej materiałów wybuchowych, towar w środku zostałby zniszczony, a piltowerski handlarz dzięki ubezpieczeniu stałby się nieco bogatszy niż był przedtem i mógłby przestać współpracować z Noxusem. No cóż, brzmi jak całkiem zacny plan. Wynajętą dwójką do napadu byli Twisted Fate i Graves, a ochroniarzami magazynu był ich stary znajomy Bombolini wraz z ekipą. I co ciekawe, znajomy dlatego, że wcześniej z nim współpracowali. Jakby można się było spodziewać, plan ataku T F a i Gravesa nie szedł zgodnie z planem i doszło do strzelaniny. Oczywiście w trakcie partnerzy rozmawiają ze sobą, gdzie Graves przykładowo pyta, dlaczego zawsze bierzemy takie roboty, na co Twisted odpowiada, że przecież za takie najwięcej płacą. Tutaj również pojawia się coś, co dla starych lorowych wyjadaczy może być całkiem ciekawe i zastanawiające. A mowa tutaj o tym, w jaki sposób fabularnie działają karty Twisted Fate'a. W grze wiadomo, bohater wybiera kartę niebieską, czerwoną lub złotą i wrzuca sobie autoatak i ta karta leci. Jednak w zależności od tego, jaka to karta i jaki efekt wywoływała, ja osobiście myślałem, że są inne wyglądem. I w tym temacie utwierdził mnie cinematic z serii Tales of Runeterra, traktujący o Bilgewater i o tym, jak Graves i Twisted Fate zostali złapani, ale nie do końca, gdzie Miss Fortunka trzyma w ręce czerwoną kartę z mieczem i płomieniem, a nieco później zaprezentowana niebieska karta pokazywała coś na zasadzie teleportacji. Gdyż tak, niebieska karta w lore League of Legends U T F A oznacza teleportację. Natomiast dzisiaj dowiadujemy się, że Twisted, trzymając jedną kartę i obracając ją w ręce, zmieniał jej kolor z niebieskiego poprzez czerwień do złota. Obie wizje przedstawiają nieco inny sposób działania kart T F A, choć niewykluczone, że oba są prawdziwe. Być może wygląd karty zmienia się po prostu przy obrocie.
Choć nadal zastanawiającym jest fakt, że gdy Twisted Fate zbliża się do karty, ta zaczyna dopiero działać, a Psara trzyma w ręce czerwoną kartę i Graves nosi ze sobą niebieską, cały czas aktywną. Można to sobie oczywiście wytłumaczyć, być może Twisted Fate, skupiając się nieco bardziej, może tworzyć permanentnie działającą broń w postaci karty z konkretnym efektem. Zatem tutaj mamy już pierwszą interesującą rzecz. Jak się wydaje, wyklarowanie działania kart bohatera. Moglibyśmy nad tym jeszcze podywagować, ale polećmy dalej. Strzelanina trwała nieco czasu, aż wreszcie ustała, gdyż Bombolini zrugał swoich kompanów, aby nie strzelali tyle w magazynie pełnym broni. W tym czasie nadal partnerzy rozmawiali, jak wykaraskać się z zaistniałej sytuacji. Ich rozmowa jest jedną z lepszych, jakie można w League of Legends doświadczyć. Powinniśmy już byli umrzeć ze sto razy, teraz mamy szansę nadrobić. Ja nigdy nie umrę, bo jestem przystojnym protagonistą. Wszyscy o tym wiedzą. Wszyscy gówno wiedzą. Jedna zbłąkana kula i wszyscy będziemy tylko portretami na pogrzebie. No chyba twoim. Ja pokonałem Viego. To znaczy, że jestem silną męską postacią wiodącą. Silną męską postacią wiodącą? Mam już dość tej cholernej historyjki. Tak, Riot wraca tutaj do zrujnowania. Okazuje się, że karta, którą ma Sentinel Graves, którą dostał od Twisted Fate'a, rzeczywiście jest kanoniczna. Wow! T F dał ją Gravesowi, aby w razie jakiegoś niepowodzenia, czy jeżeli zaistniałaby taka potrzeba, to Graves mógł jej użyć, aby do T F-a powrócić. Natomiast fakt, że Graves tej karty nie użył, pokazuje, że ma jednak stalowe nerwy. Wracając do historii, dwójka poznała głos Bomboliniego. Graves zapytał, czy to on, a on z kolei poznał głos Gravesa. Między postaciami rozpoczęła się rozmowa, dzięki której dowiedzieliśmy się kilku całkiem ciekawych rzeczy. Przede wszystkim Bombolini był wastajaninem o głowie rekina i współpracowali razem w przeszłości. Wiele lat wcześniej Bombolini był niedocenianym trzecim członkiem przestępczego duo Gravesa i Twisted Fate'a. Podejmowali się wówczas jeszcze mniejszych skoków, słabiej opłacanych, a ich plakaty oświadczające chęć do pracy były dość mylące. Dwóch mężczyzn, którzy zrobią wszystko, i mamy na myśli naprawdę wszystko, dla każdego, i mamy na myśli naprawdę każdego, za odpowiednią cenę. Jakąkolwiek cenę. Takich właśnie słów i frazesów używano w ulotkach o nich, co oczywiście wygląda na całkowite wykluczenie Bomboliniego z grupy. Ulotki pozostawały w niezmienionej formie przez lata, co wciąż dolewało i miało w końcu przepełnić czary goryczy Bomboliniego. Ostatecznie wykorzystał swoją część zarobków, żeby kupić skromny szkuner, porzucić działalność kryminalną i założyć jednoosobową działalność skupiającą się na nurkowaniu wrakowym na wyspach Niebieskiego Płomienia, czyli na wyspach, na których znajduje się Bilgewater.
Ostatecznie Graves i Twisted Fate zostali wynajęci do obrabowania starego kompana i całe zajście skończyło się eksplozją okrętu, a Bombolini został uznany za martwego, gdyż znajdował się w środku samej eksplozji. Idąc dalej, sam Wastajaniec stwierdza również bardzo ciekawą rzecz. Mówi, są razem. Wiedziałem, że w końcu ze sobą będą. Graves zawsze miał okropny gust co do facetów, a Fate jest najgorszym facetem, jakiego w życiu spotkałem. Wszystko ma sens. Choć nie do końca tak jest. W sensie nowe fakty wskazują na to, że Graves większość swojego życia gustował w facetach. To oznacza, że większość, a nie całe swoje życie. Zatem tutaj Vayne ze zrujnowania ok. Plus aktualnie jakby tak nie do końca T F i Graves byli razem, a jakby mieli się do tego powoli zbierać. Bo jest między nimi napięcie, które na to wskazuje. Zatem zostało to przedstawione bardzo zachowawczo i trzeba przyznać, że nie wyszło to najgorzej. Jednakże to już wiedzieliśmy wcześniej. Co ważne, T F wpadł na pomysł, jak ich z tarapatów wydostać. Rozpoczął kłótnię z Gravesem, wytykając mu, że to przez niego zawsze ładują się w taki syf i ma tego wszystkiego powoli dosyć. Wspominał o tym, że zawsze jest obładowany jak ktoś pokroju Rambo i do tego mama miała rację, że nie powinni działać razem. I Graves był zaskoczony z kilku powodów. Po pierwsze, nigdy nie spotkał matki Fate'a i aż do tej chwili nie był nawet do końca przekonany, czy ona w ogóle istnieje. Po drugie, taka kłótnia nie była częścią planu, a po trzecie, jeżeli chodzi o jakiekolwiek związki Twisted Fate'a ze swoją poprzednią rodziną, czy znajomymi, czy w ogóle, no to wiemy, że tutaj skończyło się to raczej nie za dobrze dla Twisted Fate'a. Graves nie od razu załapał, że była to szopka, ale po drugim mrugnięciu oka T F-a wreszcie zczaił się, o co chodzi. Bombolini był z kolei w siódmym niebie, widząc kłócących się swoich dawnych oprawców, nie zdawał sobie jednak sprawy, że wszystko to było ukartowane. Po chwili dostał złotą kartą w pierś i wyleciał przez drzwi ładunkowe prosto do morza. Bohaterowie uciekając i walcząc jeszcze do tego rozmawiali, a w zasadzie ich kłótnia trwała dalej, choć na pierwszy rzut oka ciężko stwierdzić, czy była to już szopka, czy nie, ale ja bym raczej poszedł w stronę, że nie i ta kłótnia była realna. T F zarzucił Gravesowi, że ten zniknął na całe miesiące celem walki z Viego, by wrócić sobie tak o bez słowa którejś nocy. Graves z kolei bronił się, że gdyby nie on, to wszyscy byliby teraz duchami. T F nie wytrzymał, stwierdzając, że wcale przecież tak nie było, gdyż czytał listy od Vayne, z których wynikało, że to Gwen i Akshan uratowali Runeterrę, a Graves został tylko na zewnątrz i nawet nie był w Kamaworze. Zatem po pierwsze, Graves rzeczywiście wyolbrzymia temat, a po drugie Vayne pisze do Gravesa. Hmm, nie powiem, zaczyna się tutaj robić mała telenowela. Moda na Gravesa.
Czy coś. Chciałbym tylko tutaj waszą uwagę zwrócić na jedną rzecz. Na coś, co moim zdaniem jest bardzo słabe. W sensie wygląda na to, że zrujnowanie dalej jest traktowane jako zamknięta historia, jako zamknięty rozdział w kanonie League of Legends. I co z tego, że ta historia wydarzyła się w większości regionów, pomiędzy kilkoma bohaterami. To nie tak, że Viego i jego powrót miał wpływ na całą Runeterrę. I ja już to kiedyś mówiłem, skoro Riot Games ma ogromne ambicje związane ze swoim uniwersum i jego rozwijaniem i rozszerzaniem, no to ten temat nie powinien być tak zostawiony. Oczywiście dostajemy na przykład fakty, co działo się z niektórymi bohaterami zrujnowania. Na przykład wiemy, że Pantheon miał depresję po tym, jak opętał go Viego, czy chociażby dzisiaj dowiadujemy się, że Graves wrócił do Twisted Fate'a do Bilgewater.
Lecz w trakcie zrujnowania zginęło tysiące ludzi.
No mój Boże, przecież Ionia jest bardzo mocno związana z magią i światem duchowym krainą. A przecież duch Ionii został przejęty przez mgłę. Jak takie rzeczy można pominąć? Tam kiedyś mówiłem, że moim skromnym zdaniem najlepszym rozwiązaniem byłoby wypuszczenie jakiegoś ogromnego tomiszcza, nie tego, które wyjdzie, które będzie opowiadało historię Kalisty i Kamaworu, a coś na zasadzie tytułem Zrujnowanie w Runeterze albo wpływ zrujnowania na świat League of Legends. I tam powiedzieć, co robił Swain, co tam się działo w Ionii, co się działo w Bandle City, bo tam też przecież mgła była. Dlaczego temat zrujnowania zawsze musi wracać? Dobra, drogi Marveku, zostaw już to zrujnowanie. Okej, moi drodzy, idźmy dalej. Gravesowi i T F-owi udało się uciec z palącego się magazynu za pomocą magii teleportacji Twisted Fate'a oczywiście. I tak bohaterowie usiedli, patrząc na obraz zniszczenia i rozmawiali. Tutaj jesteśmy uraczeni myślami Gravesa patrzącego na partnera, którego rysy twarzy charakteryzowały się pewnego rodzaju ostrością, na którą nigdy przedtem nie zwrócił uwagi. Miał silnie zaznaczoną szczękę, zaskakująco niepołamany nos i śmiałe upodobania co do nie do końca wpasowujących się w trendy modowe kapeluszy. Obiektywnie był okropną osobą, ale być może to był właśnie ten odpowiedni rodzaj okropności dla... <clears throat> wiadomo. Natomiast rozmyślania przerwał w zasadzie T F, pytając, czy Graves nie ma wstrząśnienia mózgu. I tutaj bohaterowie zaczynają rozmawiać o postaciach, z którymi w zasadzie mieli styczność. Twisted pytał o Vayne, a w jego głosie dało się wyczuć odrobinę niezbyt dobrze skrywanej zazdrości. Graves stwierdza, że Vayne jest dobrą przyjaciółką, lecz współpraca z nią będzie się odbywała w zasadzie wtedy, kiedy będzie się walczyło z potworami. T F nazywa ją po imieniu, czyli Shauna, na co Graves stwierdza, iż ma tak przy niej w razie czego nie mówić, gdyż może się to źle skończyć. I tutaj zaczyna się magia.
Graves mówi, co do tej drugiej, za cholerę nie zamierzam się teraz tym zajmować. Straszna jest, powiedział Fate. W życiu nie widziałem takich ciuchów. Tylu rąk. Wiele rąk, dziwne ciuchy. Wcześniej również Twisted wspominał o babeczce z chichrającym się słojem. No cóż, Bel'Veth jako postać była dużo wcześniej zapowiedziana w kanonie League of Legends. Być może z nadchodzącą postacią będzie podobnie. Czy miała chichrający się słój?
Darkin Cornichon.
Dlaczego jest to tak istotne? Przede wszystkim dlatego, że owa postać ma być całkiem kontrowersyjna, jak wynika z informacji, które posiadamy i z wielu źródeł w zasadzie. Według przecieków ma to być melee A D carry, czyli bliskodystansowy, coś jak Yasuo czy może nawet Aatrox, ale bardziej Yasuo, tylko bardziej przystosowany na A D carry. Wiecie, tak samo jak Akshan miał być lepszym Lucianem na mida. Riotowi nie do końca podobało się, że Lucian stworzony koncepcyjnie na A D carry był bardzo mocno grany na midzie, dlatego wyszedł Akshan. Jest to ważne, gdyż pierwszą zapowiedzią tej właśnie postaci była ta oto grafika, gdzie ewidentnie widać na niej ręce. Również w ostatniej zapowiedzi jest mowa o postaci znajdującej się aktualnie w Bilgewater. Zaczyna to powoli pasować. Choć polska wersja bardziej wskazuje, że będzie to męski bohater, tak nie do końca brałbym to za pewnik. Chociażby w przeciekach wszemi wobec mówi się o owej postaci, że ma to być kobieta posiadająca wodny motyw. Również w internecie krąży taka oto grafika, mająca wskazywać na imię nowej postaci i jej płeć, jakoby miałaby to właśnie być kobitka. Nie mam zielonego pojęcia, jak z jednego wyniknęło drugie, aczkolwiek zakładając, pójdźmy tym tropem, bo można tutaj znaleźć rzeczywiście interesujące rzeczy. Owy napis miałby znaczyć w języku tamilskim, którym ma posługiwać się około sześćdziesiąt pięć milionów osób z Półwyspu Indyjskiego, Adhera lub Athira, czy nie wymawiając H Atira. Co jakby tak pójść dalej, mogłoby się tam gdzieś łączyć pod kątem inspiracji, gdyż postać mogłaby ją brać z bóstw indyjskich, na przykład Kali, wieloręką boginię, która kara tych, którzy są niegodziwi i skorumpowani. We wspominanym pierwszym opisie dziejów postaci z Bilgewater, owa postać daje nauczkę grupie Noxian. Natomiast niektórzy wskazują na to, że może to być stwórczyni, ikona w lore, którą znamy od całkiem niedawna, jest do tego mocno związana z Jhinem, o której planuję i tak oddzielny materiał. Ma rzeczywiście wiele rąk, ma ciekawy ubiór, ale nie mówię, że to będzie nowa postać, bo na razie wiemy po prostu zbyt mało i tą część traktujcie jako gdzieś tam jakieś moje głośne myślenie. Ale na przykład czy tą buteleczkę można określić jako słoik, no to już pozostawiam wam. Generalnie to o tej nowej postaci można sporo rzeczywiście pospekulować i pojawia się wiele teorii na jej temat. Wskazuje się na przykład, że postać mogła wyjść z nieużytego konceptu przy reworku Akali, że jej bronią może być bat, czy nawet, że może być Darkinką. Słoiku zaklętą chyba. Ja bym się na razie wstrzymał i zobaczył, co przyniesie przyszłość. Ale nawet jeżeli by pójść torem z Darkinką, To raz, że ja jestem team Walewa, ale może być druga Darkinka, tylko że teraz jest tak, że jak Riot wypuszcza postacie, to te postacie są nieoczywiste. Mam wrażenie, że zaczęło się to komplikować trochę od Sylasa, tak samo Bel'Veth jest inną pustką niż była. Wiecie, o co chodzi, idzie to w nieoczywistą stronę. Dlatego jeżeli na przykład nowa Darkinka byłaby albo nie wiem, związana z wodą, jakoś nie byłbym chyba tego wielkim fanem, ale zależy, jakby Riot to przedstawiło.
Dobra.
No dobra, dość tych spekulacji, wróćmy do historii T F a i Gravesa. I Malcolm wskazuje na coś intrygującego. Wspomina, że zwiedza świat. Piltover, Wyspy Cienia, Camavor i chciałby swoje wojaże poszerzyć jeszcze bardziej. I dodaje, że podobno Ixtal się otwiera i mogłaby tam być całkiem dobra kasa. Szczerze to powiecie, że narzekam, ale zupełnie mi to nie odpowiada. Wielce tajemniczy region obecny w lore już chyba ze trzy lata, nie dostajemy o nim prawie żadnych informacji na przestrzeni tych lat, no a tutaj nagle Graves stwierdza, że no, bo podobno Ixtal się otwiera. Przecież to jest ogromne wydarzenie dla tego regionu. Jakoś nie podoba mi się to do końca to, że ten temat jest poruszany właśnie przez Gravesa. Moi mili, w tym temacie to na tyle. Dajcie znać, jak zapatrujecie się na temat historii Gravesa i T F a i przede wszystkim jak na te wspominki o być może nowej postaci. Czy w czystej teorii taki wodny A D carry by wam pasował? Jestem ciekawy, co na ten temat myślicie. Z kolei jeżeli interesuje was na przykład historia samego Twisted Fate'a, to polecam kliknąć sobie tutaj, a ja wam oczywiście pięknie dziękuję za obejrzenie i życzę wam miłego dnia, wieczoru czy nocy, kiedy to oglądacie. Trzymajcie się i do następnych filmów. Cześć!